Cześć, Shogun. Fajną ma pani smycz. Mogę na chwileczkę go poprosić? Brawo. Super. Shogun. Shogun. Tak, dobry pies. Brawo. Takie? Super. To ćwiczenie powinniśmy zacząć w miejscu, gdzie nie ma innych psów, nie dzieje się nic rozpraszającego, bo on, jak każda rasa pierwotna, jest zainteresowany kontrolowaniem otoczenia. Natomiast utrzymujemy luźną smycz. Shogun. Dobry pies, super. Już mamy, tak, już mamy początek tego, że on na dźwięk swojego imienia zaczyna na mnie patrzeć. To już dobry moment. Shogun. Dobrze. Tak, super. No spróbuj. Shogun. Hej. Shogun. Dobry. Dobrze. Brawo. Shogun. Dobrze. O, przepraszam, tego cię jeszcze nie nauczyłem. Na razie mamy koncentrację, tak? Koncentrację, to teraz mogę robić coś dalej. Czyli na przykład iść z nim sobie na luźnej smyczy. Chodź.
Najważniejszą rzeczą jest utrzymanie luźnej smyczy, bo wtedy pies nie zastępuje jego, nie zastępuje swoim fizycznym działaniem jego koncentracji. Teraz mnie tutaj nie ma, on wie, że ja jestem po drugiej stronie smyczy. Jeżeli smycz jest luźna, to wtedy mam większą szansę, że on na mnie zwróci uwagę. Proszę zobaczyć. Shogun. Dobry pies. Prawda? Pięknie. To co, rundka honorowa?
Drodzy Państwo, przypominam, że na ringu głównym, czyli na końcu naszego terenu wystawowego, pan Jacek Gałuszka, instruktor prowadzący Szkoły Przyjaciół Psów Wesoła Łapka, wraz z wydawnictwem Galaktyka promują książki pana Jacka o szkoleniu, wychowywaniu psów, ale również prowadzą zajęcia praktyczne.
Już się rozluźnił, zaczął fajnie współpracować, jest bardzo zapraszam, zapraszam, zapraszam.
W związku z tym możecie Państwo do pana Jacka zgłosić się po praktyczne porady wraz ze swoim psem, Schillerowi.
No fajnie, widzieliście, nie?
Chcieliśmy również serdecznie podziękować wszystkim fundatorom nagród, sponsorom.
Że na początku akita amerykański kij po prostu nie bardzo miał ochotę cokolwiek robić, a potem szedł ze mną na luźnej smyczy, więc po prostu akita wymiata.
Drodzy Państwo, dziękujemy serdecznie za pomoc, za nagrody, a sponsorami i fundatorami nagród są.